Gamerek ma demta, a ja jestem już u niego na sesji, Sigma.
Ogólnie powiem tak, to co ty mówiłeś z tym sotem, że się zapowiada, y, że będzie boom, jest w chuj. Y, P- PlayStation, tfu, y, y, sot na PlayStation jest y, numer jeden preorderowaną grą y, i najprawdopodobniej niedługo przebije preordery z Xboxa, jak gra wychodziła, nie? Ci gracze faktycznie są przyhypowani y, na PlayStation.
No ale wiesz, na razie się to nie przekłada.
Co jest spoko.
Przynajmniej na Steamie, w sensie nie ma nowych jakoś dużo ludzi, co hej, będę kupował grę na P S pięć, czy warto? Jakby się to tak...
Ale wiesz, gierka wyjdzie, też Rare dostanie zastrzyk gotówki z tego, więc wiesz, może te pieniądze gdzieś tam pójdą właśnie w promocję gry, w jakichś streamerów nowych.
Nie, znaczy na to bym nie liczył, bardziej pójdzie... No nie mówię, że w promocję gry nie pójdzie, no bo jednak marketing jest gigantyczny przy PlayStation, ale najbardziej się oberwało graczom, co mają y, Xboxa, według mnie. Y, bo oni stricte niektórzy mogli kupić konsolę dla samych ekskluzywów Xboxowych.
Dobra, już w ten sposób to nie gadaj, zobacz ile gier z PlayStation wchodzi na kompa, proszę cię.
Może i tak.
No ale, no ale dobra, no, no ja nie mówię, że to jest coś złego, bo jakby ten, ale one wychodzą y, po naprawdę długim czasie te gry.
Vermux, wszystkie Spider-Many, Horizony.
Na przykład teraz jak jest ten God of War nowy, to on najprawdopodobniej wyjdzie na P C, ale na ten moment jest tylko na konsolę, nie? Plus, ja swoją drogą też teraz zauważyłem, że, play, że jak wyjdzie G T A sześć, to ono przez rok nie wyjdzie na P C, tylko będzie na konsolach tylko, nie?
No ale to tak samo było i w przypadku piątki i wcześniejszych.
No właśnie, no właśnie. No marketing, nie? Mimo wszystko, nie, nie oszukujmy się, no.
Ale szczerze, szczerze mówiąc to, to, że Xbox rezygnuje z ekskluzywów, to jest dla nich na plus, bo mogą poszerzać po, po prostu swoją bazę graczy, że tak powiem. A po drugie, to tak masz tego Game Passa na tym Xboxie, który oferuje ci tak wiele.
Ale widzisz, ale to się rozchodzi o to, że yy, jakby Microsoft jest jakby twórcą systemu największego na pecety.
No tak.
Rozumiesz? Jakby to, to jest trochę logiczna ta współpraca, że Xbox, która jest ich firmą, razem z Windowsem, który jest ich systemem, będą współpracować ze sobą, żeby te gry były ten.
Ty, na Skullkeepie jest klucz do Fofa jeszcze, tylko chciałem powiedzieć, sorry.
A jednak, jednak PlayStation to jest konkurencja dla nich, nie?
Idę zobaczyć, na tego Skullkeepa podpłynę.
Mimo wszystko. Albo na streamie pokaż mapę.
No, pokazuję. Na, od naszej strony.
Jest jakiś rozkaz.
Coś tam się świeci też na górze, widzę.
Czekaj, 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 czekaj.
A jest lód w środku?
Beczułki są z prochem.
Pewnie jest, bo to jakaś czaszka, rozkazy są.
Ta czacha się świeci, tu na górze, nie? To.
Gdzieś tu?
Gdzieś tutaj podobno to jest chyba.
Nie wiem, pobijamy tą czachę?
A to może pod mapę wpadło.
O!
Jestem, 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 jestem!
Sigma, bierz klucz. Jest tam gdzieś?
Jest. Chyba.
On gdzieś tu. Gdzie ja jestem chyba.
Nie, to jest czacha. Mam go.
Nice. Odkop... Nie, ty, bo tam Vermux jest, odsuń się!
Czemu odkopujesz moje te?
Bo nie wiedziałem, że to keguch.
Przecież ja tu, ja tu od kurwa, nie wiem, ja tu z siedem czy osiem kegów już zakopałem, ty.
Masz kluczyk?
Witam, <laughs> mam kluczyk.
S.
<laughs> Essa, essa.
Ja pierdzielę. Ja tu chodzę tylko z łopatą i kegi zakopuję.
E, bo my Reapera musimy jeszcze wbić tak swoją drogą.
Tą czachę też mogę zakopać.
Easy, easy forcik.
Dobra, gdzie my lecimy? Ty, bo oni to w ogóle, to jest któryś raz robiony, czy cały czas ten sam?
Nie wiem, kurwa, idźmy zarzucić Reapera najpierw.
Tak. I sprzedajmy kegi, co?
Na hideout. Ta, na hideout dawaj.
Ja muszę kupić fotel, co będę mógł na nim spać przy kąpie w ramach tego streama.
Hmm. Daj sobie bedgę.
A to też.
Ja nic już nie mówię Lokowi, jakby ja już...
No ale ja też ci nic nie mówię, już zgódka, pogódka.
Na główkę.
Luki sto, sto złotych i już pogodził nas.
<laughs>
A ile z tego jest dla nas? MistOfHazmat?
O, no.
Nic?
Dobra.
Jakaś wypłata się należy za...
<laughs>
Aha, aha.
Aha.
Jakiś
Ej, bo oni dobrze trafiają ci goście.
Wiem, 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 idę łatać.
sponsoring jakiegoś przyjazdu do ciebie może być.
Gość borduje.
Na paliwko.
Nie, border! Cheater!
Ty, co to było?
Cheater! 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 Cheater z mieczem, kurwa.
Co to było?
To cheater. No i...
Wytyfy.
Ziomki mają bota, leci to na mnie wszystko.
Zostań z przodu statku.
Ty, bo...
Kotwa?
Możecie złapać wiadereczko?
Próbuję? Idę.
Chociaż dobra, dobra. Ale jakbyś złapał kilka, to...
Boże, co ten gość zrobił?
Złamałem ich.
O!
No.
Nie, łapcie, łapcie, łapcie wodę!
No chyba masz rację, Vermux. Kupię się P S pięć, żeby grać bez cheaterów.
Kurwa, mnie chłop piętnaście razy mnie odepchnął od tej ściany.
Nie będzie zaraz kątu, no.
Mamy kotwę. Jest znowu? Dwa?
Zrobił instant ladder, tak.
No nie mogę podnieść.
<laughs> Maćku, kochany, da radę Cliff Pesu?
Oni, oni podnoszą. Poleciał?
No.
Drugi?
Pomyślimy, Cyrus, pomyślimy, Cyrus.
Nie, to jeden nie jest cheater, jest na drabinie. Na lewej jest. Ja nie mam tego.
Ja nie mam desek, mamy dziur pełno.
Ty!
Ej, ty!
No są typy!
No i to nie jeden. Ciachaj go.
Ta, tylko że woda nam wejdzie zaraz.
Ja buketuję, buketuję, zabijcie go!
Zabiłem jednego. Baketuję!
No to tak skacze, k***a, psychopata!
Drugi.
I one tapa mi da! Ziomek pany hopa na, na całym statku.
Dobra,
Pojebie mnie.
Leży, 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 leży.
nice.
Drugi strzela. Łataj coś.
Pojebie mnie.
A może podnosić kotwę?
No próbuj.
Jak Vermux podnosi, albo ten na odwrót.
Jest, podniosłem.
Gdzieś wchodzi będzie.
Łatam, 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 łatam nas.
On gdzieś jest, on gdzieś jest.
Siema, Emre.
Prawo, prawo, prawo. Uwaga, będzie instant ladder.
Dostał tap tego. Ja biorę wiadro.
Leży?
Nice. Bucketuję dalej. Ja do prawej będę wylewał kowak, możesz dać do lewej.
Kąt, kąt.
Ja mu bucketuję. Próbowałem naprawić ster, ale gość nas wtedy zaczął bordować.
No dwa, jest, my nozujemy.
Co ten gość ma zrobić, jak jest takim głupkiem? Nie ma tragedii.
Dokręcam.
Dobra. No dawaj wiadro, wlewam im.
Do prawej.
No i co? I po nich!
Jak coś to się będę darł. Ale jest git. Już chyba jedną dziurkę z tyłu mamy jeszcze.
Zabiłem.
Nice. Daj, daj chaina.
Trafiłeś?
Trafiłem?
Zabiłem kolejnego? Borduję? Kotwicę daję. Kotwica! O, jaki dziwny strzał to był!
No dobrze.
Co to było?
Uważaj, Kowal, żebyśmy się nie ten... Nie zawerternowali.
Jest jakiś dziwny jest ten chłop.
No, właśnie, czekaj, bo konta nie mamy za bardzo.
No, my już nozujemy, nozujemy.
Zabiłem jednego.
Widzisz, Kowak?
Spoko, spoko. A ja zabijam, morduję, morduję.
O. Dobra, dobra, ludzi. Ja zobaczę, masz.
Utonęli.
No i
Ale noby.
Dzięki!
Jest.
<laughs> Dziękuję! Dziękuję! Boże! K***a, dzięki!
No i spadały.
jeden, jeden ziomek do wody
<laughs>
Ale mieli lód, mieli lucik mieli.
wskoczył. Poczekajmy na lucik, no.
Taka to zawracy.
Jeden ziomek do wody wskoczył, uwaga.
No płynie za nami.
Bo, widzi, bo widziałem, jak zeskakiwał właśnie.
Ja pójdę na fotydy.
Ty, fort... skrzynia fortuny, ty, witam. Ja ją chcę.
Bo to był jakiś flow.
Co ja podniosłem? O! Od razu lepiej.
Galeona nozuje. Border.
Gość po prawej.
Dobra, chuj z tym lutem, czekaj.
Wszedł na statek. Nice, dzięki.
Leży, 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 leży.
Nice, dobra, łapy dalej.
Łap, łap, łap. Jakby co, to po prostu rozwijaj żagle, Kowak. Na razie póki możesz, to łapmy, postrzelam.
Zabij kogoś na tym. Na galonie.
Dwóch nie żyje, ale tam jest...
Nie są, dlatego tam pójdę. Jestem.
No, na te rzeczy nie mam konta już.
Jeden.
Zabiłem kogoś.
Ale mogę ci pomóc strzelać.
Nie żyje dwóch.
O kurwa.
O, nie wiem, ta gra jest rozjebana.
Złapiesz wiadro?
Ta. No dwójka wchodzi.
Zatonęli jeszcze. No to no ale...
Dobra.
Daj.
Szkoda, bo lubię mi siada i fajnie się tam gra.
Jeszcze.
W tomach ludzie z...
Niżej, niżej. No.
Co to za fala znowu?
Nie ma fal, nie ma fal.
Jeden, nie dobra. Ci chłopy.
Koniec bucketowania, koledzy. Mm, trafiłem. Plecy słyszałem już.
Jeden na dole jest, płata. Został.
No to koniec chyba.
Jeszcze?
Leży. Nice, chyba już koniec.
Tak.
No nie wiem, oni wszyscy przez kratkę umieli bucketować ci goście. Jakoś tak y, mocno się trzymali. Jak na nowo. Czy my, czy my, czy my chcemy y, pójść na Reapera i się sprzedać, bo oni tak wrócą, a ten dem to jest, ja tam wszedłem, tam jest milion szkieletów i to jest zbugowane.
Możemy tak zrobić.
Więc nie wiem, czy nie, czy nie lepiej po prostu sobie na razie pójść, niech oni tu wrócą, zrobią tego demta i my ich zatopimy jeszcze raz.
No dobrze.
A czy oni szybko tego demta skończy? Sprzedajmy się teraz dwa i ten. Lewo nie wejdzie.
Ten.
Jak on?
Nie wiem, zabiłem go. Rzuciłeś kotwę sam?
Nie, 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 nie.
Ech.
Nie było żadnej kotwy.
Dobra, strzelamy. Uważaj na tym, uważaj na...
Bo zaraz jest ten...
Na C-post.
Mhm. Obkręcać nas do lewej? Nie.
Czekaj na razie.
Dobra.
Trafiłem gościa na kanonie pierwszym.
Przepływamy ich ogólnie. Harponować próbuję, ziomek.
No.
Kowak, wykręcaj.
Kurwa.
Ja mogę wykręcać, tylko co do lewej?
No ktokolwiek, no jakby przepłynęliśmy ich, nie ma kontu.
No trzeba było zwinąć.
Żagle nawet jakieś trzeba by podnieść. To zwinimy coś.
Kurwa, mam zepsute ster, no.
No na dupę napływają.
Mam zepsuty ster, nie mogę skręcać, a chłop goni.
Zwijam jedynkę.
Naprawiam go, steruj.
Wszedł na drogę?
Nie, dlaczego? Jak miał wejść, jak są...
Nie wiem.
Strzelaj do nich.
Wydawało mi się.
Z przodu jest jeden.
Zabiłem jednego.
Kotwa. Zabiłem drugiego. Gość.
Trzeci u nas? Z mieczem. On tym mieczem to jakoś na Wi-Fi bije.
Zabiłem ci go.
No co to za hity są?
Spokojnie.
Co to są za hity w ogóle?
Weź tam załataj nas. Zobacz, czy nie mamy dziurki. Bo oni zatoną.
Mamy jedną. Ja nie wiem, chłopie z trzech metrów bez
Zatonęli.
Balls on deck laughing.
miecza bije, ty. Bez kitu na Wi-Fi, kurwa, mieczyk jakiś na bluetoothie, kurwa.
Zatonęli. Esio.
Teraz ja ich zrolsowałem.
Naprawdę.
<laughs>
Naprawdę, kurwa, co to są za hity pojeb... tego typa. E, gamerek, czemu chcesz zamordować Adaśka? To dobry chłopak jest.
Witam.
O, bo oni wracają.
Sam po naszej lewej, widzisz? W miarę blisko.
Dobra, to co, bijemy ich znowu.
Poczowałem falę, wracam się. To to no, do odciny. E, Kowak, wypier... ster. Ja strzelam.
To strzelaj.
Żal męczący są ci ludzie. O piri piri? O.
Zabiłem? Drugi kanon?
Za też.
Pod, podwinę nam dwójkę.
Na, na pierwszym jest.
Zabiłem.
Oj, oj, oj.
Plum. I plum.
Oj, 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 oj.
Bordzika, daj bordzika i, i kampimy ich.
Idź. Ja wezmę wiadro i im wleję jeszcze od nas ze statku.
Dobra.
Wyskakuje? <laughs>
No jejku, się teleportuje, ten gość z tym mieczem.
Well played.
O!
Jest dziwny ten gość z tym mieczem.
Dacie sobie radę? Bo ja nas muszę załatać, nie?
Ta, utonęli.
Zatonęli.
Utonęli, utonęli.
Dobra.
No rzuca mi blanderami! No rzuca mi blanderami, śmieć, no!
Jeszcze jeden.
Gdzie ty strzelasz, co?
No była kula załadowana, idę skończyć demkę.
Ja też idę tam. Ja też idę lecieć. Weź, jak tam możesz kowak do
Dobra, oni chyba już nie wrócą.
Dobra, dobra.
Moje źródełko mówi, że transmisje zostały zakończone. <laughs>
<laughs>
Chodzisz.
No bo mnie gonił!
No bo cię gonił. Dobra, idzie za mną?
Weź go tam.
Za mną idzie, za mną idzie. Poświęcam się, uwaga.
Już strzelę, odsuń się od niego.
Nie, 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 ja to ten, odejdź.
No to się poświęć.
To nie jest strzał. Dobra, ładuj to w walizę.
W ogóle tyle tridentów było, można było je zabrać.
Wywalone w te tridenty bierzemy. O ty.
Lut.